Siemano, z tej strony KammekPL i witam was w kolejnym
Gdzie biegniemy?
Może bez kitu na Sniper Hilla pobiegnijmy i se Sniper Hilla wbiegniemy.
odcinku. Znaczy, to jest w sumie pierwszy odcinek Infestation, taka zabawa wymyślona przez mój klan, z którym tutaj właśnie stoję.
Nie, bo tam snajpa była. Skąd ta snajpa cię ściągnęła?
Hotel, hotel.
I będziemy sobie wbijać na buszkach w miasto, rzucając
Mogę zrobić przypał?
Dobra, to pod hotel dawajcie.
chemlighty, biegnąc i tak dalej. Ja już rzucałem nagrywanie jak coś.
To dawajcie może w prawo, kurde, tak będziemy trochę okrążać To.
Już się przywitałem też nawet.
No to chodźcie, no.
Mogę przypał zrobić?
Wiesz, nas będzie tylu, to snajpa nie będzie trafiać, kurwa.
40 FPS-ów mam tylko.
Ja sobie biegłem z drzewa do drzewa i on mnie ze snajpy ściągnął.
40.
No to skaczcie.
Siemanko, witam w mojej kuchni.
Fudal to fudal, no.
A ja.
Wyłączcie tą latarkę, bo nas widać.
Dobra,
Taki event bardzo dobry.
lecimy tutaj.
Lecimy tutaj, jesteśmy tutaj.
O, szczura!
I leci, leci!
Wyścig szczurów!
Nie trafi, no.
O, dostałem, kurde, nogi mam tylko.
Zdechłem pierwszy, no nie!
Już nas widzą, już można świecić.
Świecić, świećcie latarkami.
Dobrze jest!
Patrz, gdzie ja dobiegłem, zobacz.
O ja, kurde, obok mnie. <laughs> Świećcie latarkami, ty.
Ktoś padł?
Ja dostałem w nogi, potrzebuję bandaży.
ale nie padłem.
Dawaj, lecimy dalej, chodźcie.
A ja zaraz zginę, bandaża potrzebuję.
No Znowu padłem pierwszy, a wy No nie wiem.
Nie wiem.
Jaka beka.
Bo ja się wykrwawię.
Nie trafia, nie trafia, nie trafia.
Snajper.
Ale amo, o, ktoś dostał.
O, dostałem!
To jest więcej, ty!
Kto przeżyje, kto wytrwa.
Padłem!
Kto wytrwa.
Jaka beka.
O, dwóch tam jest, ty.
Dobra. Na 3, 4, na 3, 4, na 3, 4, dawaj, 3, 4.
Dobra, to co, lecimy dalej. 3, Dupa z 3-4, ja nie wybiegam.
No dawaj, dawaj.
Zostali. O kurde, Nie też.
Wywaliło mnie z serwera, co?
Mnie też.
Co za gówno, a taka akcja była.
Ładuję.
Kolejny odcinek z naszego Super Rusha.
Gdzie wy jesteście, ty?
Nagrywam już.
Dobra.
Jak gdzie na kamieniach, kurwa, fudem na BBS-ie.
Ej, tą samą drogą biegniemy, nie?
Dodajcie.
Jeszcze dodaję, czekajcie, jeszcze dodaję.
Nie było.
Dodałem ci farmer zabijaka, no co ty gadasz?
I na policję.
Jeszcze się logują.
Kto to jeszcze nie jest? Strela, ty jesteś?
Jakiś typ inny się zalogował.
Mnie dodajcie.
Nie,
Nie dodajcie.
Numer 5.
Dawaj Romana.
Poczekajcie już logam.
Zupa Romana.
Chowajcie się na kamienie szybko.
Wejdźcie tam bardziej.
Wszyscy się klepią, tak się organizuje tutaj rzeczy.
Ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze, ten? Dobra.
Tak się organizuje, kurna, tutaj 10 osób, 10 typa będzie raszowało.
Chodźcie wszyscy.
Ktoś tu wszedł na przykład.
Ej, nie mogę wstać. Oj, ale beka, jakby granata kupić teraz.
Cicho, cicho.
A zauważyliście, że faceci stoją, a kobiety klęczą?
O, będzie snajper.
Ale będzie meka, ty.
Zużyjemy mu amunicję, ty.
Flara w łapę i lecimy, panowie.
Wszyscy są już?
Czekajcie, jeszcze
Trela, komod nas tutaj zabiją, zanim się logniesz.
Ej, jak możecie, to drzyjcie mordy przez mikrofon.
Za Narnię i za Aslana!
Typo, ej, typo.
Biegniemy na niego?
Z shotgunem, z shotgunem.
Dostałem!
Dawajcie, dawajcie na niego!
Lecimy!
Suńcie się.
Jolo!
Jolo!
Dawaj go!
Nie, zabij mnie.
A bo mu się skończyła, go zabiję zaraz.
Jaka masówka.
Zabijcie go!
Zabij go ktoś?
Jak
Zaraz go zabiję! Zabiję go! Zabiję go! Jest mój! Gonię typa, do końca go cisnę.
Nie mamy, zabij go.
Do końca! Zabiję go strokałem padla. Odwróć się! Odwróć się!
Nagle widzi jednego, ja pierwszy wybiegłem, a nagle 10, nie?
Jaki śmiech!
Tam ktoś biegnie jeszcze, kto tam biegnie?
Ja biegnę za typem, cisnę typa do końca.
Tam jeszcze jeden za tobą biegnie.
Dobra, strzelają we mnie, nie? Nie!
Ja na bambuchu dostałem dwa szoty, przeżyłem i mi zostały same, wiesz, stopy i wykrwawiłem się.
Krwawie, mam stopki.
Ja się wykrwawiłem, nie?
Zabiłem go! Zabiłem! Wygraliśmy tą wojnę, chłopaki, udało się! Przeżyłem!
10 na jednego, ty.
Red No Mercy, bitches!
Ej, powtarzamy to za chwilę, nie?
Red No Mercy.
No.
A nie macie drugiej postaci bambusa?
Tylko teraz trzeba biec bez kitu. Nie, no czekamy, spokojnie.
Tak się kończy kolejny odcinek.
Albo zróbmy taki właśnie bot, tylko weźmy jakąś jedną broń, albo choć...
Dobra, już włączyłem nagrywanie. Po raz kolejny włączyłem nagrywanie.
Nie, jesteś tu z nami.
Nie.
Tak. A nie,
Dawać do dziury wszyscy, do dziury.
Ja jestem obok jeziora, też widzę.
To kogo jeszcze nie ma?
Dajcie mi do grupy, ja spróbuję do was
Nie, jeszcze nie ma, bo
No dawaj, dawaj, dawaj.
Ja już mam cały pasek.
Dawać do dziury.
Nie ruszajcie się tu, padnijcie i leżymy.
Ostatniego brakuje.
Ja próbuję do was dobiec, zobaczcie zaraz.
20% zakażenie.
Dawać do dziury wszyscy. Włazić do dziury.
20%.
I na glebę, nie ruszać się.
Na waszą stronę.
Kto wyszedł? Kogo wywaliło?
Uuu.
Nie wiem, czy nie do mnie.
Wywaliło.
Snajperką dostałem.
Shioziego wywaliło.
Snajperką dostałem.
Padłeś?
Skąd?
Nie, nie, miałem barierę jeszcze.
Ej, dobra, Shioziego wywaliło, dobra, chodźmy, bo naprawdę.
Dobra.
Shioziego wywaliło, ale
Czekaj.
No to co?
lecimy.
User in your channel timed out.
Czekajcie, muszę się podnieść.
To lecimy na
Jestem
Na policję.
Na policję.
No to dresie.
Uważajcie, to jest snajper.
Dawaj.
Za Narnię i za Aslana!
Kto pierwszy? Niech ktoś pierwszy leci, bo ja nie wiem, którędy.
Idioci, no mówię, idioci. Jolo, chłopaki, jolo.
Jolo.
Zginąłem.
Na policję dawajcie.
Zginąłem, ale nagrywam.
Kurde.
Oj, ta akcja cienko ta akcja wychodzi.
O, dostałem,
Fuck, drugi padłem.
Ja pierwszy umarłem tym razem.
Ja mam 0% hapsa.
Ale nagrywam was, chłopaki, nagrywam. To już nie jest tak emocjonujące. Ale nagrywam.
O, dostałem.
Na policji dwóch typów tam.
No ja mam na
No nie, zginąłem.
<laughs>
trzech typów jak chuj tam.
To też.
Jakie typy.
Jeszcze ktoś biegnie po naszej lewej.
<laughs> Dobra, to było bardzo szybkie, bo trwało to 2 minuty. Ale dobra.